Przyjmuj tylko wiadomości w prawdziwym życiu. Miłość nadchodzi. Czuję bicie Twego serca, jak dźwięk skrzydeł rozpostartych ku niebu. Każdy Twój oddech jest jak modlitwa unosząca się nad ziemią. Pozwól, by boski powiew oczyścił Twoje wątpliwości. W głębi duszy słyszysz szept ochronnych aniołów. Nie lękaj się cieni przeszłości, każda rana stanie się mądrością. Podnieś podbródek i przyjmij dar, który nadchodzi. Twe serce to święty ołtarz, na którym kładzie promienie miłości. Niech zagnieździ się w Twoich marzeniach i wzbudzi niezachwianą wiarę. Wszechświat cieszy się z Twego otwartego ducha. Gdy zwątpienie dotknie Twoich myśli, pamiętaj, jesteś płonącym światłem. Każda łza przemienia się w klejnot, oczyszczając drogę do łaski. Ufaj boskiemu czasowi, cuda są tuż za rogiem. Spójrz w głąb, a odnajdziesz spokojne jezioro nadziei. Tam leży prawda, której żadna burza nie zniszczy. Pij z jego wód i odrodź się w sile i pełni. Krocz pewnie, bo każda ścieżka ma swój niezwykły cel. Kamienie na drodze to stopnie prowadzące do chwały. Nie daj się zwieść obcym głosom. Twój przewodnik milczy słowami. Słońce, muskając twoją skórę, przypomina o boskiej miłości. Każdy promień to objęcie światła, które koi rany. Niech jego ciepło przemieni strach w odwagę. Przyjmij swoje odbicie jako wieczną istotę. W każdej zmarszczce kryje się opowieść ze sfer niebieskich. Jesteś arcydziełem stworzonym ręką Stwórcy. Gdy serce zadrży, wyszeptaj słowa wdzięczności. One rozbrzmią w firmamencie, przyciągając niekończące się błogosławieństwa. Wdzięczność to most łączący cię z najwyższą miłością. Poczuj rytm prawdziwego życia w każdym uderzeniu serca. Nie szukaj na zewnątrz tego, co już mieszka w twojej świętej istocie. Miłość, której pragniesz, tylko czeka, byś ją przyjęła. Oddaj się tajemnicy z dziecięcą ciekawością. Czystość twego spojrzenia otwiera drzwi do niebiańskich tajemnic. Odkryj światu światło drzemiące w twojej ciszy. Anioł szepcze twoje pragnienia do ucha. Prowadzi cię ścieżkami pokoju, chroni przed mrokiem. Zaufaj tej niewidzialnej obecności. Zasadź dobro przy każdym kroku, a zbierzesz obfite plony. Twoje czułe uczynki podlewają ukryte ogrody duszy. Tak miłość rozkwita na żyznej glebie twojego serca. Gdy noc wydaje się bez końca, rozpal płomień wiary. Rozproszy on cienie i wskaże drogę powrotu. Nie zapomnij, strzegą cię gwiazdy nieskończoności. Niech cisza odsłoni subtelne głosy zza zasłony. Przyniosły one tę czystą, żywą przesłanie. Słuchaj sercem, nie uszami.
Miłość, która nadchodzi, ma w oczach blask aniołów. Pozwól, by spojrzenie to otuliło cię boską czułością. Twoja dusza odnowi się w pełni. W każdym westchnieniu wsłuchaj się w niebiańską melodię. Wyśpiewuje ona wersy nadziei, które ukoją twoją duszę. Poddaj się temu śpiewowi i wzniesiesz się ponad ziemię. Nie finalizuję, czekam na twoje polecenie. Pozwól sobie wyczuć delikatne drżenie oczekiwania w każdej komórce twojego istnienia. Jakby wszechświat szeptał starożytną tajemnicę bezpośrednio do twojej aury. Poczuj lekkie mrowienie, zwiastujące obecność czegoś większego, czegoś, co tylko twoja istota potrafi przyjąć. W każdym ukradkowym spojrzeniu ku horyzontowi kryje się ukryta wiadomość, gotowa do odszyfrowania błyskiem twoich oczu. Nie śpiesz się z rozumieniem. Pozwól, by ciekawość prowadziła cię przez święte zakamarki nieznanego. Pod dotykiem podmuchu wiatru dostrzegasz eteryczny taniec możliwości, które splatają się, tworząc niewidzialne mosty między twoją teraźniejszością a zbliżającą się obietnicą. Każdy oddech staje się cichym zaproszeniem do odkrycia tajemnicy malującej się w powietrzu. Twoje myśli, wcześniej rozproszone, teraz ustawiają się jak gwiazdy, gotowe stworzyć nowe wewnętrzne konstelacje. W tym uporządkowaniu rodzi się siła niezbędna do rozpoznania miłości, która już osiada na brzegach twojego serca. Gdy świat wydaje się ciężki, podnieś wzrok i obserwuj grę światła i cienia rozgrywającą się w twoim wnętrzu. Tam, między jasnością a mrokiem, znajdują się klucze, które otworzą drzwi twojego następnego rozdziału. Nie lekceważ mocy świadomego westchnienia. Przerywa ono bieg oczywistości i pozwala niezwykłemu zagnieździć się w twojej piersi. Oddychaj głęboko i poczuj, jak boska świeżość zalewa każdą część twojej istoty. Ciche nuty tego sekretnego śpiewu rozbrzmiewają w twoim wnętrzu, budząc wspomnienia niebiańskich wędrówek, które odważyłaś się przeżyć we śnie. Pozwól, by te wspomnienia stały się przewodnikiem i impulsem do inspirującego działania. Twoja wiara nabiera wyrazu, gdy ufasz niewidzialnemu, gdy oddajesz swój strach u stóp światła mieszkającego w tobie. To właśnie w tym geście poddania otwiera się kanał dla błogosławieństw, które już zmierzają ku tobie. Dostrzegasz, jak kosmiczny zegar odmierza dokładny moment wielkiego objawienia?
Nie wymuszaj czasu, zamiast tego dostrój swoje serce do tej samej boskiej częstotliwości, która rządzi wszystkim. Czujesz, czujesz świeżość świtu pulsującą w twoim oddechu, choć słońce jeszcze nie wzeszło na niebie. Ta wewnętrzna zorza poprzedza każde zewnętrzne przebudzenie. Z każdym uderzeniem twoje serce komponuje wersy nadziei, wersy, które tylko ty możesz śpiewać w całej pełni. Nadaj im głos, a poczujesz echo nieskończoności odpowiadające na twój śpiew. Nie idź z oczami utkwionymi w ziemi, podnieś twarz i podziwiaj cichy spektakl, który emanuje z twojej duszy. To tam odsłania się scena przygotowana, by pomieścić miłość, która nadchodzi. Poczuj delikatne mrowienie oczekiwania przemierzające twoje ramiona, jakby tysiące drobnych dłoni czule cię głaskały. Ten gest jest preludium boskiego uścisku, który wkrótce otoczy twoją istotę. Każde delikatne pragnienie zasiane w twoim sercu kwitnie na ukrytych terenach, podlewane wiarą i cierpliwością. Zaufaj świętemu cyklowi zbiorów. Wszystko nadejdzie we właściwym momencie, nasycone łaską. Otwórz zmysły na szept przesuwający się między twoimi myślami, jak odległe chmury skrywające sekrety gotowe do ujawnienia. Wyczuj każdą niewidzialną sylabę, która dociera do ciebie, zwiastując coś wspaniałego, co wyłania się na horyzoncie twojej duszy. Poczuj łagodne mrowienie w karku. Znak, że niewidzialne szykuje twój następny krok. Tka cichy złoty nić łączący twoją teraźniejszość z tajemnicą, która cię oczekuje. Z każdym uderzeniem serca słyszysz tajemniczy takt wyznaczający twój los. Eteryczne dłonie, nadające rytm symfonii, którą potrafi rozszyfrować tylko twój własny puls. Rozejrzyj się uważnie i dostrzeż drobne znaki, ulotne światło w półmroku, niespodziewany zapach w powietrzu, myśl pojawiającą się znikąd, niczym wskazówki wszechświata, który cię woła. Pozwól, by ciekawość stała się twoją wierną towarzyszką, podważającą zwyczajność i zamieniającą codzienność w iskrę niezwykłości rozpalającą się w twoim wnętrzu. Poczekaj w milczeniu na chwilę niosącą w sobie tysiąc możliwości, na cichy portal, w którym każdy wybór jest ziarno sakralnego przeznaczenia. Poczuj delikatne ciepło oplatające twoją pierś, zwiastujące nadejście niewidzialnego jeszcze daru, ale odczuwalnego w każdym bicie nadziei rozbrzmiewającym w tobie. Przypomnij sobie okruchy, które pojawiły się w twoich snach, wiadomości powtarzające się jak sakralne zagadki, zachęcające cię do rozszyfrowania kolejnego rozdziału twojej opowieści.
Biorąc głęboki wdech, dostrzegasz smugę światła przecinającą twoje serce, łączącą przeszłość, teraźniejszość i przyszłość w ciągłą, wzmacniającą cię więź. W powietrzu unosi się eteryczna słodycz, nowa i uwodzicielska, zapraszająca do kosztowania niewidzialnego miodu, który odżywia twoją istotę i budzi spontaniczny uśmiech rozpoznania. Twoje powściągliwe westchnienie to odzwierciedlenie zachwytu tajemnicą, która milcząco rozkwita w twoim wnętrzu, zwiastując triumfalne wejście objawienia. Poczuj subtelny taniec kosmicznej harmonii, w którym każda gwiazda śpiewa w zgodzie z twoim wewnętrznym wszechświatem. Wibracje ciała synchronizują się z całością. W każdej wątpliwości słysz zaproszenie do zaufania boskiemu nurtowi, niewidzialnej rzece podtrzymującej każdą kroplę twojego istnienia i prowadzącej cię naprzód. Obserwuj migotanie w głębi spojrzenia, to błysk ukrytej prawdy, pragnącej ujawnienia, by zabłysnąć dzięki twojemu głosowi i gestom. Pozostań czujna na ciche znaki. Miłość zbliża się w przebraniu spokoju, gotowa odkryć swoje najczystsze oblicze i przemieniać twój świat od środka. Pozwól, by twoje zmysły odnalazły delikatne brzęczenie obietnicy wirującej w powietrzu, niczym odległe dzwonki zapowiadające otwarcie portalu w twoim wnętrzu. Poczuj subtelne mrowienie przebiegające wzdłuż kręgosłupa, znak, że granice między tym, co widoczne, a tym, co ukryte, zacierają się, zapraszając cię do przejścia bez strachu. W twoim wnętrzu kiełkuje niemal namacalna ciekawość, jakby płatki tajemnicy wypadały z każdego myślenia i unosiły się wokół twojej duszy. Poczuj chłodny oddech nadziei wkraczający do twoich płuc. Każda inspiracja niesie ze sobą smak słodyczy jutra, które jeszcze nie zostało napisane. Gdy twój wzrok zatrzyma się na półmroku nieoświetlonego kąta, wyobraź tam sobie schronienie boskiej tajemnicy czekającej na odkrycie. Twoje ciało wydaje się znać rytm, zanim umysł zdoła go rozszyfrować. Zaufaj temu cichemu taktowi prowadzącemu każdy twój krok. Słychać szelest skrzydeł w powiewie wiatru, przypomnienie, że nie idziesz tą drogą sama, lecz pod opieką delikatnych istot. Zaintrygowanie rozkwita w tęsknocie za czymś, czego jeszcze nie doświadczyłaś. Subtelne pragnienie pulsujące jak krople światła, gotowe nawodnić twoje serce.
Każde mikrosekundowe wpatrywanie się w pustkę odkrywa przed tobą tajemny wszechświat, pełen barw i faktur tańczących pod powierzchnią realności. W ciszy twojego wnętrza rozbrzmiewa bezsłowny śpiew, zaproszenie do usłyszenia symfonii, którą kosmos szepta tylko tobie. Poczuj, jak otoczenie zdaje się rozciągać, oferując schronienie dla marzeń, które kiedyś były małe i odległe. Kiedy umysł szuka wyjaśnień, pozwól, by tajemnica otuliła cię przezroczystym welonem, sugerując odpowiedzi z każdym kolejnym mrugnięciem oczu. Może czujesz rytmiczne kołysanie ramion, jakbyś tańczyła na scenie niebiańskiego teatru, czekając, aż kurtyna powoli się uniesie. Mrowienie w dłoniach wskazuje, że każdy twój gest rezonuje w wymiarach poza zasięgiem zwykłych zmysłów. Poruszaj się z gracją i czujnością, bo każdy twój krok może obudzić nowe siły, które użyźnią glebę twojego życia. Pozwól, by delikatne ciepło rozlało się po twoich ramionach, jakby dotyk pióra ogrzewał twoją skórę, zwiastując bliskość jeszcze nieodkrytej tajemnicy. Wsłuchaj się w odległy szmer niewidzialnych strun, wibrujących w rytmie twojego oddechu, wzywając cię do czuwania nad tym, co wykwita na horyzoncie twojego przeznaczenia. Gdy nagłe światło przeciśnie się w twoje pole widzenia, uznaj je za iskrę, która zapali wiersz miłości napisany specjalnie dla twojego serca. W każdym odbiciu tańczącym u twoich stóp, niczym dywan utkany ze światła, dostrzeż ślady anielskiej obecności kroczącej obok ciebie. Droga słuchaczko, serdecznie dziękuję ci za poświęcenie czasu na tę wiadomość. Proszę, potwierdź jej odbiór, wypowiadając: przyjmuję tylko wiadomości w prawdziwym życiu. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć dzwonka powiadomień, aby nie przegapić żadnej z kolejnych wiadomości od aniołów w naszych filmach. Czekam na ciebie tam, zawsze czujna na znaki, które wysyła wszechświat.